Home office, kiedyś abstrakcja, teraz nasza codzienność. Pokażę Wam, co zrobić, żeby tą pracę uprzyjemnić. Chodźcie, pokażę Wam sposób na home office w sypialni, którego właściwie rozwiązaniem jestem przeciwniczką, a myślę tutaj o tym, że nie powinniśmy pracować w tej samej przestrzeni, w której śpimy, ale wiadomo, różne są sytuacje, różne możliwości, albo czasami wręcz ich brak, więc tego typu rozwiązanie, gdzie mamy home office w sypialni, możemy potraktować jako dwufunkcyjny mebel, bo mamy biurko, przy którym sobie pracujemy. Zaznaczam, że bardzo dobrym rozwiązaniem jest odwrócenie się, tak jak tutaj w tej sytuacji, tyłem do naszego łóżka, czyli nie kusi nas, nie wskakujemy do łóżka, jak pracujemy. Natomiast jak jest poranek albo wieczór, to zamieniamy nasze biurko na cudowną toaletkę i możemy się wtedy zdemakijażować, omakijażować dowolnie, tak? Mamy dwufunkcyjny mebel, który wspaniale zapewni nam działanie zarówno home office'owe, jak i takie relaksacyjne. Bardzo ważne w strefie home office'owej są kolory, bo kolory mają wpływ na to, jak nam się żyje, jak funkcjonujemy. Jeżeli wprowadzamy strefę home office w istniejący już stan naszego wnętrza, to warto jest dopasować się kolorystycznie do tego, co już istnieje, ale zaznaczam, jeżeli mamy ostre kolory, to spróbujmy je wytonować, wprowadzając tak naprawdę kolory ziemi. Bardzo pięknie będą pracowały oczywiście drewna, różne odcienie, bardzo pięknie szarości, beże, jakieś drobne dodatki, żółcienie i zielenie. Tego typu kolorystyka wytonowana, ale wyciągnięta z naszego zewnętrza, z natury, sprawi, że będziemy dobrze i pięknie, funkcjonalnie pracować. Bardzo ważnym elementem przy naszej pracy domowej przy biurku jest oczywiście oświetlenie. Mówię oczywiście, bo wydaje się, że wszyscy o tym wiemy, a jednak niejednokrotnie ta dbałość o oświetlenie gdzieś nam umyka. Dbajmy o światło, ponieważ to jest coś, co buduje nasz nastrój, pomaga nam w pracy albo w odpoczynku. Możliwości, jeżeli chodzi o oświetlenie przy biurku, powinny być różnorakie, czyli możemy modelować lampą, możemy ją podwyższać, obniżać, ale co bardzo ważne, możemy też pracować natężeniem oświetlenia, ale nie tylko, bo również możemy pracować barwą oświetlenia. Ta, która jest najlepsza do pracy, to jest barwa pomiędzy 3 a 4000 kelwinów. Ona sprawia, że czujemy się gotowi do pracy, pełni energii, no i wtedy ten czas pracy nawet w domu jest dla nas sprzyjający.
Przestrzeń biurowa, żeby była przyjazna, to też musi być funkcjonalna, więc bardzo ważne są na przykład organizery i oczywiście w pięknej kolorystyce, dobrane do naszych możliwości kolorystycznych domu, te elementy mogą być zmieniane, ale słuchajcie, tutaj możecie sobie przypinać różne ważne opowieści. Tu możecie sobie zawieszać wasze elementy, które są Wam potrzebne do pracy biurowej, a dodatkowo ta przestrzeń biurowa, akurat tutaj jesteśmy w innej, ale świetnie się sprawdzi tego typu element właśnie w biurowej, no nabierze takiego domowego, fajnego klimatu. Oczywiście bardzo ważne są też kwiaty we wnętrzu biurowym, jak w każdym, ale o tym Wam jeszcze opowiem. Wspomniałam Wam o zieleni w przestrzeni home office i oczywiście zieleń uwielbiam w każdym miejscu, ale przestrzeń home office wymaga specyficznych roślin. Najlepiej, żeby były to rośliny o dużych liściach, na przykład taka piękna monstera. W ogóle uważam, że lepiej zastosować jedną dużą roślinę niż na przykład 5 małych. Albo jeżeli już mamy ochotę na takie balansowanie, to świetnie jest zrobić na przykład rośliny piętrowo, tak jak widzicie, pięknie to tutaj wygląda. Może być jedna na stoliczku, druga poniżej. Bardzo fajne rozwiązanie do home office to są rośliny z dużymi liśćmi, czyli taki fikus albo też filodendron. To są rośliny, które oddają przepięknie tlen, jak wszystkie, ale te, słuchajcie, są bezstresowe, bo utrzymują się praktycznie same. Gadajcie z nimi, czasami podlewajcie i będziecie mieć przepiękną strefę home office. Tworząc wasze home office, pamiętajcie przede wszystkim o ergonomii mebli, jakie się znajdą w tej przestrzeni. Bardzo dobrym rozwiązaniem, które być może jeszcze nie jest Wam znane, jest na przykład taki, pokażę Wam to, ruchomy stołek, który pozwala nam pracować tak naprawdę w różnych pozycjach. Ja się mogę tutaj trochę powyginać, dzięki temu mój kręgosłup pracuje. Ale to jest jeden aspekt takiego mebla. Drugi aspekt tego biurka to jest taki, że mamy sterowanie umieszczone w blacie. Ja mogę sobie dowolnie wysokość biurka ustawić, tak jak mi pasuje. No i teraz to tak średnio do pracy, prawda? Ale to żaden problem, bo mój stołeczek pojedzie razem ze mną. I teraz już na tej wysokości znowu zupełnie inaczej sobie działam. Jeżeli mam ochotę popracować na stojąco, to dopasowuję wysokość biurka do swojego wzrostu. I tutaj możliwość tej wysokości jest bardzo szeroka, także każdy się tutaj odnajdzie. Dodatkowo mam szufladkę, w której sobie mogę schować laptopa albo jakieś tam smakołyki.
I to jest jedno z rozwiązań, które naprawdę warto mieć w swojej przestrzeni domowego home office, bo dbałość o zdrowie jest tutaj podstawą. Wszyscy z nas znają na pewno krzesła biurowe, które oczywiście też są w różny sposób sterowane, podwyższane, obniżane, mają ruchome plecy i tak dalej. Ja Wam pokażę zupełnie inne rozwiązanie. To jest tak zwany klękosiad. Klękosiad, jak sama nazwa wskazuje, zmusi mnie do tego, żebym uklękła, co też uczynię. I to jest pozycja, która tak naprawdę wpływa bardzo pozytywnie na ergonomię mojego ciała, na mój kręgosłup, na moje dobre samopoczucie, na to, że nawet będąc w pracy, ja mam poczucie relaksu. Tego typu rozwiązanie sprawi, że Wasza praca będzie przyjemniejsza i tak naprawdę będziecie bardziej efektywni. Oczywiście wysokość biurka i klękosiadu możecie dopasować do swoich potrzeb i możliwości. Dbajcie o swoje zdrowie, zachowując ergonomię w Waszych wnętrzach.